I teraz wiem, dlaczego niektóre osoby nie mogą bądź nie chcą się śmiać. Chłopaki pomagają. Idziemy zobaczyć. Się śmiejemy tutaj z siostrą. Jest już dwudziesta, poczekajcie, która? Dziesiąta pięćdziesiąt. Dziesiąta pięćdziesiąt. Wieczorem dwudziesta druga pięćdziesiąt. Ja pracuję, bo do jedenastej, a że to jest mój ostatni dzień, to w zasadzie nawet dłużej. Więc ja tu pracuję, a siostra przyszła sobie odpocząć, bo jedzie na szmacie. Jej! <laughs> Hi, is Mike available? Tu na imprezkę urodzinową szwagra i siostry szukuję amerykańskiego brownika, którego wiozłam prosto z Ameryki.
Zmęczony. Pawełek.
Trzy. Dobra. A chłopcy, gdzie macie orężadę, żeby wypić na na...
Okej.
Kasia, to jest dla ciebie.
No to chłopcy coś...
Okej. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
A kto?
Aga!
Dziękuję.
Potem oznaczymy nauczycielka z Gniezna.
Troszkę, troszkę na...
No właśnie.
Troszkę Amelka nagram, powiesz mi, czy mogę dać na vloga, czy nie.
Nie, bo potem mnie nie pytasz tej. Mówiłam, nie obiecuję tego komentarza.
Nie, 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 ja wszystko I'll run it by you. Zobaczcie, jakie fajne balony.
Ale widzisz, że twoja żonka ma teraz tutaj sesję.
A, on tam wiesz, jemu to tam wiesz.
No może.
Okrągłego, tylko plastry.
A rok temu miałam
Odkrawam skórę i kroję na kostki.
Prawie
To się trochę tam...
To nic, to nic, ale to tak będziesz widział, że tak się robi.
No, niekoniecznie będę robił tak samo, ale, ale widziałem przykład, przykład widziałem.
Co, Pawełek?
Mało tłusta. Nie? Mało tłusta, bo gdyby była tłusta, to by ładnie odchodziła.
Pawełek, z kim ty jesteś outside? Słuchajcie, chłopcy, mówcie do niego po polsku. On rozumie, tylko on nie chce mówić, wiesz? O, kolega cię tak przewozi? No bo to nie ma, bo to nie ma backup wheels, you're gonna fall down.
Mój tata pojechał.
A tutaj siostra i szwagier otwierają prezenty od wszystkich gości. Słuchajcie, więc po raz pierwszy zrobiłam usta i teraz wiem, dlaczego niektóre osoby nie mogą bądź nie chcą się śmiać. Bo ja się po prostu, ja się po prostu śmiać nie mogę. Mm. Nie wiem, czy ma to coś wspólnego, może ktoś się zna, że jeżeli kwas jest w ustach, to czy powinna być taka reakcja, że ta część się mniej rusza i nie, i, i wprawdzie nie mam mrowienia, ale no dziwnie mówię, ja o tym wiem. Mm, więc teraz po prostu się nie dziwię, że na zdjęciach dziewczyny, które mają zrobione usta, i niektóre bardzo duże, tylko przyjmują takie pozy. Bo ja teraz w takiej tylko najlepiej wyglądam. I sama się potrafię <laughs> z siebie śmiać. Teraz tak. Tam są prezenty. A ja Was, kochani, witam z mojego pokoiku, w którym dorastałam. Dobra.
Poczekajcie, przygotuję się, żeby to postawić. Jest dzisiaj niedziela. Ten vlog może będziecie już mieli w poniedziałek. I teraz tak, chciałam do Was pogadać o paru rzeczach, bo zauważyliście, że coś kombinowałam z ustami. I taka jest prawda. Ja nigdy tego nie ukrywałam, że y, chciałabym na przykład, y, jak będzie trzeba zrobić zmarszczki, czy tam y, powiększyć sobie troszeczkę usta, bo generalnie mam te usta kreski. One były ładne, pomimo że są kreski, no ale słuchajcie, wszystko jest dla ludzi, więc postanowiłam sobie te usta zrobić. I w sumie tego kwasu dziewczyny, które powiększają notorycznie usta, powinny wiedzieć, że jedna trzecia ampułki to jest bardzo mało. A u mnie to już widać. Widać może nie tyle co w wielkości, um, chociaż troszeczkę jest to takie nabrzmiałe, ale widać po tym, jak mówię. No bo albo coś poszło nie tak, albo jak moja pani, która to robiła i której ufałam, um, mi powiedziała, że chyba mnie przewiało. Więc <laughs> wiecie, niezależnie co to jest, usta układają się, to powinny być od razu taki efekt, tak, ale kwas układa się około dwa tygodnie. Więc ja nie będę podnosiła szumu, nie będę, wiecie, panikowała, dopóki to się wszystko nie ułoży. Ciężko mi jest mówić, powiem Wam szczerze, bo one dla mnie są <laughs> duże i naprawdę no, jest tak dziwnie, tak? Ja mam czterdzieści dwa lata, wszystko jest dla ludzi. Wiele osób by Wam o tym nie powiedziało. Wiele osób by się w tym czasie, jak to jest takie widoczne, nie nagrywało. Ja jestem taką osobą, że ja nie mam problemu powiedzieć o pewnych rzeczach, bo tak jak mówię, no uważam, że wszystko jest dla ludzi. Dla mnie może dziesięć lat temu, dwadzieścia lat temu, trzydzieści lat temu byłaby to inna historia, ale na dzień dzisiejszy ja się czuję na tyle confident, jakby to powiedzieć, um, Pewna, że no cóż, spróbowałam, nie udało się, albo po prostu się uleży i będzie dobrze. Nie wiem. Nie wiem, zobaczymy, czas pokaże. W każdym razie tak, powiększyłam usta. Mm. Myślałam, że efekty będą lepsze, w sensie nie, że większe, tylko że nie będę tak jakoś, wiecie, sztucznie mówiła. Nie wiem, co poszło źle i nie wiem, czy cokolwiek coś poszło źle, ale nie będę siała paniki, póki nie miną dobre dziesięć dni, e, i się to wszystko nie uleży, że tak powiem. E, no ale oczywiście niektórzy z Was zauważyli i e, niektórzy z Was e, e, napisali niezbyt miłe komentarze, że zrobiłam z siebie kukłę, um, e, że no bo wiadomo, usta i cała twarz już od razu jest taka, wiecie, ja to, ja to rozumiem. Teraz oficjalnie mogę być laleczką Chucky, także. E, więc ja to widzę, że ciężko mi jest po prostu mówić, że inaczej mi to wychodzi i mam nadzieję, że, mm, że to wszystko się wchłonie tak, jak powinno. No ja jeszcze muszę zmyć makijaż, wałeczki muszą być, patrzcie. A wałeczki muszą być. Jutro jest poniedziałek i będziecie mieli tego vloga. Także dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają. E, szczerze, ja wiem, że to nie wyszło tak, jak wyjść powinno, ale nie jestem e, jedną właśnie z takich osób, które nie będą się nagrywały albo właśnie tak jak Wam mówiłam, będą Wam wciskać farmazony, że usta mają większe od, y, od aparatu na zęby albo coś takiego. No nie będę, no po prostu, no. Jak patrzę w ogóle na te wszystkie osoby i w Stanach, słuchajcie, właśnie medycyna estetyczna, było takie pytanie. Jak patrzę i w Stanach, i tutaj, to te dziewczyny naprawdę niepotrzebnie, wiele z nich zaczyna już od dwudziestego roku życia. dwudziesty piąty powiedzmy, to jest bardzo wcześnie. To ja nie wiem, po co się ktoś poprawia. Ja rozumiem, że botoks można robić, bo to, znaczy niby można, bo to o, później będziesz wyglądała mm, młodziej i te bruzy będą takie nie do końca, yy, no zatrzymasz to niby starzenie, ale nie, nieprawda. Wiecie, ja niektóre znam dziewczyny dwadzieścia pięć trzydzieści lat, które wyglądają, jakby miały grubo koło czterdziestki, bo w pewnym momencie, jeżeli ktoś wali botoks albo kwasy, nawet kwasy, jeżeli nie są to jakieś kwasy rozpuszczalne, bądź mikrodermabrazja, albo metoda igłowa, no taka, taka po prostu zapobiegawcza, To jeżeli ktoś to robi, wypełniacze, inne rzeczy, no to niestety w pewnym momencie, yy, dla mnie przynajmniej, takie osoby naprawdę wyglądają sztucznie i z nadmiaru tego wszystkiego takie dwudziestoparoletnie dziewczyny, które pomimo, że o, są całe wyprasowane i nie widać zmarszczek, dla mnie wyglądają o wiele poważniej, pomimo, że nie mają tych zmarszczek. Widać, że to nie jest taka naturalna mimika. Moja nie jest naturalna mimika, no bo, no bo wiecie, przed chwilą dostałam jakiś tam a, kwas w usta e, i nie wiem, może zaszła jakaś reakcja, może nie. Na razie nie panikuję. Powiedziano mi, żeby nie panikować, żeby poczekać parę dni, e, zobaczyć, jak się to wszystko ułoży, uleży. W każdym razie no jest takie dziwne uczucie. Um, mam czucie w ustach, nie powiem, że nie. E, jako kształt wydają mi się ok, przynajmniej były przez pierwsze dwa dni, a później tak jakby, wiecie co, jakby je normalnie poraziło, nie wiem. E, dajcie mi znać, czy ktoś miał jakikolwiek taki przypadek. Um, uważam, że trzeba o tym mówić, bo jeżeli, um, jeżeli na przykład coś pójdzie nie tak, no to ja jestem taka, że prędzej czy później ja widziałam, wiedziałam, że ktoś <laughs> będzie, że ktoś to skomentuje, bo te usta się tak układają, że no nie do końca wygląda to naturalnie i zdawałam sobie z tego sprawę, mimo tego nagrałam vloga. Niektóre osoby, o, że się oszpeciłam, czy coś, że kukłę się zrobiłam. A ja uważam, ja nie biorę tego źle. Ja wiem, że niektórzy ludzie chcą specjalnie dorąbać i twierdzą, o no, bo Kasia to jest szczera, to ona nawet sama to rozumie. Okej, ja to rozumiem, ale ja bym na przykład nikomu właśnie nie powiedziała, że wygląda jak kukła, bo ja sobie, słuchajcie, nie zrobiłam takich warów wielkich. Ja te usta, one wiele dla mnie się nie różnią. No są troszeczkę większe od tych, które miałam, ale ja absolutnie nie chcę nie wiadomo jak tego powiększać, więc yy, wiem, że nie będę jedną z tych osób, które okej, zrobią się z powrotem nitki, a ja już muszę wszczyknąć i dwa razy więcej, prawda? Nie, nie, to nie jest, to, to nie jest tak. To nie jest tak. Tak jak powiedziałam, wszystko jest dla ludzi. Mam nadzieję, że te jeżdżące samochody nie przeszkadzają. Mówię ciszej, bo wszyscy śpią.
Więc a, zaraz ktoś mi powie, że mnie nie słyszy. Um, no, ale po prostu wszystko jest, słuchajcie, dla ludzi. Spróbowałam, nie taiłam tego, bo nawet w którymś z vlogów mówiłam, że może sobie w Polsce po prostu zrobię usta, bo u nas to drożej kosztuje, chociaż to nie jest w sumie aż tak drogo. Um, no, no i sobie zrobiłam. No i, no i nie wypaliło. Nie wypaliło, proszę Państwa. Nie wypaliło. Mam nadzieję, że coś się uleży, ułoży i że coraz lepiej mi będzie a, mówić, bo po prostu um, no ja te usta czuję, a wcześniej ich nie czułam. Mm, w sensie, że są troszkę grubsze. Niby nie są nie wiadomo jakie duże, bo to są ogólnie małe usta nadal, ale no, nie chciałam wyjść jak kaczka, a wyszłam jak kaczka. No, więc co? Tyle na temat ust. Ja uważam, że coś nie pójdzie tak, nie trzeba mówić, wiecie, bzdur, farmazonów, że o, wyrwali mi ząb, albo o, mm, pogryzły mnie mrówki, włożyłam usta w mrowisko, wiecie, wiecie, nie? No. Widzę nawet, jak tak mówię, że nie mam tu lustra wprawdzie, ale że ta moja mimika jest po prostu inna. I no, tak jak z wszystkim, usta nie trwają wiecznie, to albo się przemęczę parę tygodni, a wszystko jakoś ułoży. I że będę miała naturalne, no, naturalny wyraz twarzy. Ale może mieliście taką sytuację, jeżeli tak, jeżeli jesteście na tyle odważne, yy, bądź odważni, żeby dać mi znać, co się w takich przypadkach robi, bo generalnie nie powinno być jakichś skutków ubocznych od kwasów, ale wydaje mi się, że może być, że może być, no bo tutaj coś definitywnie nie poszło tak, jak miało być, prawda? Ja mam czucie, wszystko jest ok, tylko że cała twarz się wydaje inna. No i, no i słuchajcie, no tego nie można nie widzieć. Ja się z tym totalnie zgadzam. Nie wyszło mi tak, jak chciałam. Spróbować, spróbowałabym jeszcze to, że ktoś na przykład wstrzyknie ci coś, um, co tobie nie działa, no to po prostu wiesz, bierzesz nazwę, patrzysz, co to było i um, próbujesz innym razem u lekarza albo w Stanach, um, nie tylko u kosmetyczki, także Po prostu nauczymy się na błędach. I to by było na tyle. Jeszcze raz powiem, wszystko jest dla ludzi, no ale czasami zdarzają się błędy. Nie wiem, kogo błąd, nie wiem, czy mnie rzeczywiście zawiało, ale zobaczymy, co będzie za około dziesięć dni i czy to będzie takie dla mnie normalne, czy to się uleży, bo ponoć dwa tygodnie się a, kwasy tak układają, tak więc no. I tyle w temacie. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiejszy e, oglądnięcie tego filmiku. Może nauczycie się na moich błędach. Trzeba iść do doktora, a nie do kosmetyczek, bądź też gdzie indziej. Um, no i ja na obecną chwilę mogę robić za Bolesława Krzywoustego. Do następnego. Bye!